Kiedy pierwszy raz zadałem AI zadanie, napisz mi post na LinkedIna, dostałem coś, co byłoby takim przemówieniem Miss Polonia. Generalnie niewiele to wnosiło, <laughs> niewiele to dawało. Było bardzo dużo ogólników i właściwie tyle. Ale z drugiej strony zacząłem się nad tym zastanawiać. Jeżeli zadaję złe pytania, nie potrafię określić, czego konkretnie oczekuję, co konkretnie chciałbym osiągnąć, no to w takim razie jak mam uzyskać odpowiednią odpowiedź? Skoro pytanie jest kiepskie, to często odpowiedź jest: to zależy. Czyż tak nie jest? No właśnie. To mnie doprowadziło do tego, że te pytania w odpowiedni sposób powinny być przygotowane. I o tym proponuję dzisiaj właśnie przedstawić ten materiał, aby przedstawić Ci, jak ważne jest zadawanie odpowiednich pytań, przygotowywanie odpowiednich promptów, które wykonują dla nas jakieś konkretne zadanie. Nie będę Ci pokazywał tych promptów, bo jest ich tysiące już. Na dodatek tworzę codziennie po raz kolejne, więc jest to na dzień dzisiejszy bez sensu, bo nie wiem, w którym momencie oglądasz ten film. Chcę pokazać Ci, jak jest to istotne, aby traktować tą sztuczną inteligencję jako Twojego juniora w zespole. Jeżeli ją tak potraktujesz, odwdzięczy się tym, czego potrzebujesz. Nazywam się Maciek Ziegler, prowadzę SukcesStudio, grupę całą różnych marek, które są z tym związane, a dzisiaj chcę właśnie przedstawić Ci ten film. Zapraszam w takim razie do oglądania części merytorycznej tego filmu. Cześć, nazywam się Maciek Ziegler. Na co dzień wraz ze współpracownikami zajmuję się wspieraniem małych firm i mikroprzedsiębiorstw poprzez doradztwo oraz wdrażanie nowoczesnych rozwiązań. Specjalizuję się w sprzedaży, marketingu, uczciwym prowadzeniu biznesu oraz wykorzystaniu technologicznych rozwiązań, które ułatwiają prowadzenie działalności. Wspólnie z moim zespołem zapewniamy kompleksowe wsparcie naszym klientom. Razem z moimi współpracownikami tworzymy grupę SukcesStudio, na którą składają się SukcesStudio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagające. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem.
Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe czy sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google, na platformach Meta, Facebook, Instagram oraz LinkedIn, podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Kursy SukcesStudio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę SukcesStudio. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i prezentuję na tym kanale, często poruszam tematy związane z nowoczesnymi technologiami i ich praktycznym wykorzystaniem w biznesie. Jestem praktykiem, działam od wielu lat, więc tutaj chcę się dzielić wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Wyobraź sobie, że zatrudniasz do swojego zespołu młodego pracownika, juniora. I teraz na dzień dobry on przychodzi, a ty mówisz: dobra, to weź mi przygotuj tutaj kampanię na Facebooka i na Instagrama. No przecież wiesz, jak to robić. W końcu przychodzisz do takiej firmy, więc skoro cię zatrudniłem, no to do roboty. Pokaż, co potrafisz. I co? No i dostajesz to, co dostajesz. Najczęściej, jeżeli chodzi o wartość treści, dostajesz coś takiego jak kopy z 2007 roku. Żadne, nijakie i na pewno nie odnoszące się do dzisiejszych trendów, czasów i elementów, które się w tym momencie powinny znaleźć. I tak samo jest ze sztuczną inteligencją. Jeżeli ją traktujesz na takiej zasadzie, że ty już dużo wiesz, ty jaskinio wiedzy, tak dużo wiesz, więc zrób to dla mnie i napisz mi coś. Bez konkretyzowania cosia. No niestety, dostajesz wtedy to, co dostajesz. W takim razie, jak to robić? Jak praktycznie do tego podejść? Zbuduj brief. Zbuduj dokument lub nawet kilka dokumentów, które mają być uwzględnione przez sztuczną inteligencję. Ona jest świetna w układaniu treści na podstawie tego, co do niej wrzucisz, co do niej dasz.
Ona świetnie potrafi sobie poukładać przygotowanie raportu na podstawie danych, przygotowanie innych elementów. Świetnie to działa. W tym naprawdę jest dobra. Ale ja, tworząc w tym momencie konkretną treść, zadaję konkretne też zadania. Chcę trafić do takich a takich osób. Moim klientem docelowym jest ta a ta grupa, ten a ten segment. Charakteryzuje się tym, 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 tym. Największe ich problemy to jest to i to i to. Największy ból, jaki mają, to to. A moja odpowiedź na ten ból jest taka, taka i taka. Te elementy proponuję. Dodatkowo oprzyj się o praktyki i tu konkretnie wymieniam jakie, opisuję je, podaję, w jaki sposób one są konstruowane i dopiero na tej podstawie wygeneruj mi artykuł, wygeneruj mi tekst, zachowując konkretne elementy. Dodatkowo wcześniej sprawdzam, jakie są obecne trendy. Jeżeli to ma być post na LinkedIna, czy ma być to wpis blogowy, to sprawdzam, jakie są wymagania. Czyli na przykład na dzień dzisiejszy, 2025 rok, chociażby bardzo istotną rzeczą przy wpisach blogowych jest ta część EAT. O tym robiłem odcinek, zajrzyj sobie, na pewno wniesie sporo informacji, a jak nie, to pod tym filmem dodam link do artykułu na stronie naszej agencji kontentowej. Tam zobaczysz, jak to wygląda, o co w tym chodzi. Dopisuję tą instrukcję, że ma być to zastosowane, jakie elementy mają być uwzględnione. I teraz, jeżeli tego mojego juniora wprowadziłem do pracy, pokazałem mu co i jak, pokazałem, jakie elementy są ważne, na co będę zwracał uwagę przy ocenie jego pracy, no to zmienia postać rzeczy. On czy ona wie, czego od niego wymagam, czego oczekuję. A skoro wie, zrozumiał, zrozumiała, to mogę oczekiwać wtedy konkretnych rezultatów. I tak właśnie do tego należy podejść. Czyli ustalasz, co chcesz, dajesz wiedzę, dajesz umiejętności, a angażujesz w to swoje doświadczenie, bo AI tego nie ma. Musisz uzupełnić te rzeczy, których ona nie ma. Ale za to możesz oczekiwać potem niesamowitych efektów. Jak wygląda dzisiaj prompt, który służy do napisania artykułu na stronę SukcesStudio?
No zobacz, jest ogromny. To jest mnóstwo linijek tekstu, to jest kilka stron A4 wrzuconych, a często to nie jest koniec, bo jeszcze dorzucam jakieś dokumenty, które są bazą wiedzy, na podstawie której chcę to budować, bo nie... Czasem owszem chcę, żeby coś tam AI sama znalazła, ale wolę robić to w sposób kontrolowany, czyli najpierw przeszukuję zasoby internetu w poszukiwaniu jakichś konkretnych rozwiązań, sam je przeglądam, przeczytam, poukładam, posegreguję, a dopiero potem na podstawie tego, mając ten wsad, zrób mi artykuł. To jest najlepsze rozwiązanie i to przynosi konkretne efekty. Tego właśnie chyba oczekujesz, prawda? AI nie zastąpi ludzi. Nie da rady. Nawet jak będą bardzo rozbudowane modele, to mimo wszystko mądrych ludzi, tych elementów, które my mamy w głowie, łączenia kropek w zupełnie niestandardowy sposób, a co gorsze, dodanie do tego uczuć, dodanie do tego naszego życiowego doświadczenia jako człowieka, AI tego nie podrobi, nie ma takiej opcji. Tutaj, jeżeli chcesz, jest też taki odcinek u mnie na temat tego, z jakich powodów człowiek po prostu jest lepszy od AI. Jest i będzie lepszy. Tylko w tym wypadku, kiedy będzie myślał, kiedy będzie używał swojej głowy. A jeżeli jedyną rzeczą, którą wydajesz polecenie AI, napisz mi coś, zrób dla mnie jakąś tam kampanię na Facebooka, czy nie wiem, przygotuj mi materiały do Google Ads, czy jakieś inne rzeczy, no to sorry. Jeżeli samemu nie wiesz, co chcesz, AI też tego nie wie. Jeżeli swoją głupotę przeniesiesz do AI, no to <laughs> będą też takie same efekty. Traktuj ją jak juniora w zespole. Musisz powiedzieć, co chcesz, dokładnie wskazać, co i jak, a wtedy odwdzięczy się świetnymi efektami. Odwdzięczy się świetną pracą. AI nigdy nie zastąpi człowieka, ale człowieka, który myśli i jest mądry. Takich, którzy nie myślą, nie chcą używać mózgu, nie chcą się zastanawiać nad wieloma rzeczami, bez problemów można zastąpić i właśnie to AI zrobi. Mam nadzieję, że tym filmem pokazałem Ci, jakie mogą być kierunki rozwoju AI i w którym kierunku w najbliższym czasie jako społeczeństwo będziemy szli. Mam nadzieję, że też miałem okazję pokazać Ci, jak ważne jest to, co Ty wkładasz do AI, to, co Ty prosisz o to, aby ona zrobiła.
Na tej podstawie osiągasz niesamowite wyniki. Nie będę Ci w tym momencie opowiadał, że ten film jest jednym z 600, które już obecnie są na kanale Sukces Studio, ani o tym, że warto zajrzeć na stronę Sukces Studio, bo to na pewno wiesz. W tym momencie, jakby nie było AI, wylosowała dla Ciebie dwa materiały. Zobacz któryś z nich, bo prawdopodobnie mimo wszystko warto je obejrzeć. W tym wypadku wierzyłbym w możliwości AI, bo dobrała je na podstawie Twoich preferencji. Więc zapraszam do obejrzenia jednego jeszcze z tych dwóch materiałów, a na ten moment bardzo dziękuję za oglądanie, życzę Ci wszystkiego dobrego, miłego dnia. Do zobaczenia!